Krajowa Rada Radców Prawnych wspólnie z Helsińską Fundacją Praw Człowieka zorganizowała konferencję na temat znaczenia Europejskiej Konwencji Praw Człowieka dla polskich sądów i prawników, która odbyła się 25 czerwca 2009 roku w Warszawie. Konferencję otworzył mecenas Maciej Bobrowicz, prezes Krajowej Rady Radców Prawnych oraz Danuta Przywara, prezes zarządu Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka. W panelu Rola pełnomocników procesowych w postępowaniu przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka udział wzięli Wojciech Hermeliński z Trybunału Konstytucyjnego, Magda Mierzewska z Kancelarii Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, Dominika Bychawska z Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka oraz dr Aleksandra Mężykowska z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Dr Aleksandra Mężykowska, reprezentująca Biuro Pełnomocnika do spraw postępowań przed międzynarodowymi organami ochrony praw człowieka w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, zwróciła uwagę na szczególny charakter roli rządu w postępowaniu przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka.
Kiedy rząd wkracza w ogóle do postępowania? Kilka razy wymieniona już tutaj wymienione było takie słowo jak komunikacja rządowi skargi. Co ono oznacza? Na pewno wszyscy z Państwa zdajecie sobie sprawę z tego, że tych skarg kierowanych do Trybunału w Strasburgu jest bardzo wiele i wpływa ze względu na to właśnie, że skarżący nie są reprezentowani bardzo często przez pełnomocników, tych skarg wpływa do Trybunału po prostu tysiące i Polska zajmuje jakieś tam niechlubne miejsce na szczycie listy państw, z których tych skarg wpływa najwięcej. Jednakże to, że tych skarg wpływa tak dużo, nie oznacza wcale, że tych skarg jest tak dużo rozpatrywanych już przez Trybunał i może, że nie tak dużo skarg jest o nie tak wielu skargach ma świadomość rząd. Z tych tysięcy skarg, które wpływają do Trybunału, ponad 90% klasyfikowanych jest przez Trybunał jako niedopuszczalne już na takim bardzo pierwotnym etapie, o którym pani mecenas Mierzewska wspominała, przez Komitet Trzech Sędziów. W tym komitecie trzech sędziów skargi po prostu są już na wstępnym etapie klasyfikowane jako niedopuszczalne. Tak więc ponad 90% takich skarg jest przez Trybunał już selekcjonowanych. I dopiero te skargi, w których Trybunał rokuje, które zdaniem Trybunału rokują na jakiekolwiek pozytywne rozstrzygnięcie dla skarżącego, a to znaczy skargi, w których Trybunał widzi problem, to są te skargi, które przesyłane są rządowi do informacji. I tak tytułem informacji, ile takich skarg rocznie wpływa do rządu. Mniej więcej od 2006 roku ta liczba skarg utrzymuje się na podobnym poziomie i w 2006 roku było to 256 skarg, w 2007 to był taki rok szczytowy, było 315 skarg, w 2008 269, obecnie w roku 2009 do połowy roku mamy zakomunikowanych skarg około 100, 120. Są to te skargi, w których Trybunał wyznacza rządowi termin 12 tygodni na zajęcie stanowiska. W tych skargach rząd przedstawia stanowisko pisemne. Takim bardzo dużym dylematem, przed którym stoi rząd właśnie w wyniku tego, że to postępowanie jest tak szczególne, jest dylemat, czy bronić każdej sprawy, czy nie bronić każdej sprawy, która pojawia się przed Trybunałem. Wbrew pozorom chciałabym Państwa zapewnić, że rząd nie stoi na stanowisku, iż warto bronić każdej sprawy. Nie jest tak, że rząd za każdym razem upiera się, że w danej sprawie nie doszło do naruszenia. Muszę powiedzieć, że rząd w ostatnich latach zrobił się dużo bardziej elastyczny. Tutaj <laughs> pan doktor Bodnar potwierdza, że w bardzo wielu sprawach rząd stara się doprowadzić do, rząd akceptuje te ugody, które są proponowane czy przez Trybunał już na bardzo wstępnym etapie, czy później w wyniku wymiany korespondencji ze skarżącymi. Tak jak pani mecenas Mierzewska wspomniała, taką zupełnie nową praktyką w postępowaniu rządu jest składanie deklaracji jednostronnych. Czym jest deklaracja jednostronna? W sytuacjach, kiedy Trybunał nakłania skarżącego do zawarcia ugody albo rząd próbuje zawrzeć ugodę ze skarżącym, a skarżący nie jest w ogóle zainteresowany zawarciem takiej ugody, rząd składa deklarację jednostronną. Jest to deklaracja, w której rząd przyznaje się, że doszło do naruszenia określonego artykułu konwencji i z tego tytułu zobowiązuje się wynagrodzić skarżącego, wypłacając mu określone zadośćuczynienie w określonej kwocie. Jest to tak jak powiedziałam, taka sytuacja, w której rząd próbuje wyjść z twarzą w sytuacji, kiedy skarżący nie chce zgodzić się na zawarcie z rządem ugody, a rząd nie widzi żadnych szans na pozytywne dla niego zakończenie danej sprawy, a również nie chce doprowadzić do tego, aby Trybunał po raz kolejny stwierdził naruszenie w danej kategorii spraw. I takich spraw, które kończą się ugodami bądź kończą się deklaracjami jednostronnymi ze strony rządu, jest coraz więcej. Ja tylko tytułem takiej informacji mogę Państwu wskazać, że na przykład w 2008 roku rząd dokonał płatności z tytułu w sumie 98 wyroków, czyli spraw, które zakończyły się orzeczeniem Trybunału o stwierdzeniu naruszenia przez rząd. Były to zarówno wyroki wydane w 2007, jak i w 2008 roku. W tym samym czasie, czyli w 2008 roku, rząd uregulował, nazwijmy to w ten sposób, w sposób ugodowy, bądź przyznając się do dokonanego naruszenia, aż 71 spraw. Czyli ta proporcja jest prawie jak 1 do 1 i tych spraw, gdzie rząd się przyznaje do dokonanego Naruszenia jest coraz więcej. W tych sprawach, w których rząd decyduje się jednak na podjęcie wyzwania i decyduje się na obronę danej sprawy, jego rola jest też dosyć specyficzna. Przede wszystkim rząd koncentruje się na korygowaniu faktów przedstawionych przez skarżącego. Fakty przedstawione przez skarżącego są często przedstawione w sposób wybiórczy, ponieważ skarżący uważa, że skoro Trybunał jest tak daleko, to niekoniecznie musi mieć świadomość tego, co dzieje się w kraju. I to oczywiście inaczej wyglądają te postępowania, gdzie skarżący jest reprezentowany przez pełnomocnika, który oczywiście nie dopuszcza do takich sytuacji, by fakty były przedstawiane wyrywkowo, by niepełny materiał dowodowy był przedłożony Trybunałowi, a w sytuacjach, kiedy skarżący reprezentuje się sam. Wtedy przedstawia takie fakty i okoliczności, które uważa za właściwe dla jego sprawy, a niekoniecznie za reprezentujące całokształt postępowania. Również nie należy w tych sprawach, gdzie rząd przedstawia stanowisko, nie należy oczekiwać od rządu, że będzie polemizował, że tak powiem, z orzeczeniami sądów krajowych. Orzeczenia sądów krajowych bardzo często stanowią podstawę do przygotowania stanowiska rządu. One tak naprawdę stanowią to meritum, na którym opiera się rząd, przedstawiając swoje stanowisko. Oczywiście jednak w wielu sytuacjach, w których orzeczenia sądów stanowią, orzeczenia lub praktyka sądów stanowią źródła skarg, jak na przykład w przypadkach błędnego zastosowania przez sąd ustawy na przewlekłość, bądź w przypadkach przewlekłego stosowania tymczasowego aresztowania. W takich właśnie przypadkach i mając na względzie ustalone orzecznictwo Trybunału, rząd przychyla się do propozycji ugodowych zaproponowanych przez skarżącego. Jakie są możliwości rządu podjęcia jakichkolwiek działań alternatywnych w trakcie trwania postępowania? Bardzo często skarżącym, właśnie którzy reprezentują się sami, wydaje się, że rząd jest omnipotentny, że rząd po prostu wtedy, kiedy ktoś skarży rząd, może domagać się, będąc już na forum międzynarodowym, od rządu niemalże wszystkiego. Należy jednak pamiętać o tym, że rząd reprezentowany właśnie przez ministra spraw zagranicznych może funkcjonować jedynie w ramach określonej struktury państwa, w ramach tych kompetencji, które przysługują władzy wykonawczej. Oczywiście rząd nie może wpływać na orzecznictwo sądów, czego bardzo często w pismach domagają się od rządu skarżący. Domagają się na przykład zmiany orzeczenia zapadłego w kraju, korzystnego dla nich uregulowania danej sytuacji. Kilkakrotnie rząd podejmował takie próby niestandardowych zachowań, które wychodziłyby naprzeciw oczekiwaniom skarżących. Przede wszystkim kilkakrotnie rząd składał różnego rodzaju formy, w różnego rodzaju formach przeprosiny w stosunku do skarżących. Ostatnio taka sprawa wydarzyła się na gruncie artykułu 3, braku gwarancji proceduralnych.
braku gwarancji proceduralnych na gruncie artykułu 3. Taką dawną sprawą, o której wielu, wielu słyszało, była taka sprawa jeszcze wniesiona w roku 1994, zakończona polubownie w roku 96, kiedy rząd przeprosił skarżącego. Sprawa dotyczyła cenzury korespondencji, a także spełnił wniosek skarżącego o przeniesienie go do innego zakładu, do innego zakładu odosobnienia, po prostu w innym zakładzie karnym skarżący odbywał karę, dalszą część kary pozbawienia wolności. Aczkolwiek te działania takie niestandardowe podejmowane przez rząd, no, mogą być podejmowane dosyć rzadko, no bo po prostu rząd nie ma takich możliwości. Aby w większości sytuacji, aby naprawić daną sytuację, konieczne jest podjęcie działań systemowych i te działania systemowe wiążą się już raczej z fazą wykonywania wyroku. Po tym, jak zostanie wydane orzeczenie przez Trybunał, rząd zajmuje się jego wykonywaniem. Wtedy Państwo jako pełnomocnicy przesyłacie do Ministerstwa Spraw Zagranicznych informację o numerze konta, która to już tutaj informacja była podawana. Wtedy ta kwota zadośćuczynienia, odszkodowania czy zwrotu kosztów pomocy jest zwracana na wskazany numer konta, ale poza wypłatą, poza realizacją tą jednostkową wyroku następuje także bardzo często konieczność podjęcia działań dodatkowych. Te działania dodatkowe określone są albo w samym wyroku, albo później określone są przez organ Rady Europy, który nadzoruje wykonywanie przez państwa wyroków. Tym organem nie jest Trybunał. W momencie wydania orzeczenia przez Trybunał kończy się rola Trybunału. Wtedy rola monitorowania wykonania wyroku przechodzi do Komitetu Ministrów Rady Europy. Tam w specjalnej sekcji wykonywania wyroków znajdują się właśnie osoby, które nadzorują wykonywanie poszczególnych wyroków. I tak po upływie określonego czasu od wydania wyroków Komitet Ministrów zwraca się do rządu z prośbą o informację, w jaki sposób dany wyrok został wykonany. Najczęściej takim obowiązkiem, o którego wykonanie upomina się komitet, jest na przykład upowszechnienie wyroku w określonych kręgach. Ten komitet prosi rząd o upowszechnienie danego wyroku, czy w kręgach określonych sądów okręgowych, apelacyjnych, czy w Sądzie Najwyższym, czy jak to na przykład było w przypadku sądów, w przypadku orzeczeń dotyczących lustracji, wśród sędziów zajmujących się wydawaniem orzeczeń lustracyjnych. Ten obowiązek wykonywany jest przez rząd w formie tłumaczenia wyroków, które to wyroki są przekazywane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, przetłumaczone wyroki Ministerstwu Sprawiedliwości, zawieszane na stronach Ministerstwa Sprawiedliwości, a także pani dyrektor Machińskiej do Biura Informacji Rady Europy i część z tych wyroków Ukazuje się w biuletynach Biura Informacji Rady Europy.
Konferencja rozpoczęła merytoryczną część projektu, którą ma być cykl dwudniowych seminariów. Za merytoryczną stronę przedsięwzięcia odpowiada Helsińska Fundacja Praw Człowieka. Seminaria będą odbywać się od września 2009 roku do czerwca 2010 roku w każdej z 19 okręgowych izb radców prawnych. Każde poprowadzi dwóch specjalistów z zakresu postępowania przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka oraz standardów wynikających z jego orzecznictwa.